Czy lubisz innych ludzi? ZDECYDOWANIE TAK. Tak. Tak sobie. Nie bardzo. ZDECYDOWANIE NIE. Nie. Hmm. Niezależnie od tego, którą odpowiedź wybrałeś, ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem. Słowo daję. Przymierze zmienia też to, jak patrzę na innych. Odkrywamy rzeczywistość przymierza, które mamy w Bogu przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Dziś zajmiemy się tym, jak mogę patrzeć na innych ludzi, jak postrzegać ich z perspektywy przymierza. Bo mm, to też się zmienia, kiedy odkrywamy Boże Słowo, kiedy odkrywamy Bożą przestrzeń, którą On dla nas przygotował. Mm, zacznijmy od naszej sytuacji. Co się dzieje, kiedy jesteś w przymierzu? Kiedy jesteś w przymierzu z Bogiem przez wiarę w Jezusa, to szczególnie dla ciebie brzmią słowa Psalmu dwudziestego trzeciego. To jest mój ukochany psalm. Recytujemy go razem z żoną i dziećmi w zasadzie codziennie, albo nawet parę razy dziennie. Psalm dwudziesty trzeci. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Zatrzymajmy się na tych słowach, chociaż każdy z kolejnych wersetów jest cudowny, ale zanim zaczniemy patrzeć na innych, przypomnijmy sobie, no właśnie, naszą sytuację. A moja sytuacja w przymierzu przez wiarę w Jezusa jest taka. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. W Nim jestem bezpieczny, w Nim jestem przyjęty, a nie odrzucony. W Nim jestem zbawiony, a nie potępiony. W Nim jestem kochany, a nie niechciany. W Nim jestem uzdrowiony, a nie obciążony chorobą. W Nim jestem odkupiony, a nie obciążony długiem. W Nim jestem błogosławiony, a nie przeklęty. W Nim jestem wolny, a nie pogrążony w niewoli grzechu i śmierci. W Nim jestem obdarowany łaską, a nie pozbawiony tej łaski. Wow! Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Niczego mi nie braknie. Wszystko mam w Bogu przez wiarę. Kiedy uczysz się tego, kiedy to staje się twoją rzeczywistością, dosyć naturalne powinno być, że zaczynasz inaczej patrzeć na innych ludzi, bo inni ludzie nie są dla ciebie zagrożeniem. Nic nie jest dla ciebie zagrożeniem. Nie mogą ci nic zabrać, bo ty masz wszystko. Dlatego nie musisz się bać drugiego człowieka. Nie muszę się bać drugiego człowieka. Niech każdy każdemu dopinguje. Niech każdy każdemu dopinguje. Dlaczego nie żyć w taki sposób? Wyzwanie? Tak, ale możemy się go uczyć. Dlaczego? Dlatego, że List do Rzymian mówi, że Bóg, który własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakżeby wraz z Nim i wszystkiego nam nie darował. Jesteśmy bezpieczni w przymierzu, jesteśmy przyjęci w Bożej rodzinie, nie musimy się zmagać, nie musimy walczyć. Zresztą, jak mówi też list do Efezjan, człowiek nie jest naszym wrogiem. Nie walczymy z krwią i z ciałem. I to jest piękne, że kiedy żyjesz w przymierzu, to twoje serce może stać się coraz bardziej otwarte i wolne, aby kochać innych ludzi. Kochać to znaczy chcieć dla nich tego, co najlepsze. Nie musisz innych się bać, nie musisz ich traktować jako wrogów, jako rywali, jako zagrożenia. Dlaczego? Bo jesteś bezpieczny. Jesteś bezpieczna. Zanurzony w Bożej tożsamości, w Bożej rzeczywistości, w Bożym błogosławieństwie, w Bożej miłości. Niech każdy każdemu dopinguje, skoro jesteśmy w Chrystusie. List do Filipian ma taki piękny fragment, który mówi właśnie o tym, że dopełnimy radości, dopełnimy radości apostoła i Boga samego przez to, że będziemy mieli te same dążenia, że ludzie będą mieli te same dążenia, tę samą miłość wspólnego ducha, pragnąc tylko jednego, a niczego nie pragnąc dla niewłaściwego współzawodnictwa, ani dla próżnej chwały. W pokorze mamy oceniać jedni drugich za wyżej stojących od siebie. Hej, przyjacielu, ja jestem w przymierzu z Bogiem, Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie, więc z miłością mogę cię wynieść, wynieść twoje sprawy przed moimi sprawami. Chcę być dla ciebie błogosławieństwem. Wow, to jest wyzwanie, ale takiego wyzwania uczy nas Chrystus, bo list do Filipian mówi, że jeśli w Chrystusie jest jakieś napomnienie, jakaś przekonująca moc miłości, no to właśnie taki, taki udział w duchu, takie serdeczne współczucie, abyśmy sprawy innych ludzi stawiali przed swoimi sprawami. Chrystus do tego nas uzdalnia. Myślę, że to wnosi wolność do życia człowieka. Kiedy przestajesz się bać, kiedy przestajesz traktować jako i kiedy przestajesz traktować innych jako zagrożenie, kiedy zaczynasz cieszyć się sukcesami innych, mniejszych i większych. Nie boisz się, że znikniesz, że stracisz, ale cieszysz się Bożym błogosławieństwem, Bożą akceptacją i ten zapach, tę atmosferę przekazujesz innym ludziom. To jest nastawienie sługi, sługi, które jest, który jest kochany. Dziecka Bożego, które służy innym, bo jest kochane. Widzimy, że tak było z Chrystusem, który, jak mówi list do Filipian w drugim rozdziale, czytając dalej, stał się sługą.
Stał się sługą, który uniżył samego siebie, będąc posłusznym aż do śmierci, do śmierci krzyżowej. Dlatego Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imiona, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych, aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Jezus przyszedł jako sługa i Bóg wywyższył go. Wywyższył go ponad wszystko. Kiedy ty uczysz się być sługą innych, to odkrywasz, jaka jest radość w miłości, w dzieleniu się radością, nadzieją, tym, co masz, talentami, pieniędzmi, umiejętnościami. I to zaczyna dawać niesamowitą satysfakcję, kiedy dzielisz się dobrem, ale nie tak humanistycznie, z wyłączeniem Boga, dobro dla dobra. Nie, dobro ze względu na Boga, bo od Boga wszelkie dobro pochodzi. W Dziejach Apostolskich, w dwudziestym rozdziale yy, padają takie słowa: więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Yy, moje dzieciaki kiedyś czytały ten fragment: więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżelki w braniu. Moje dzieciaki bardzo lubią żelki. Chyba wszyscy lubią żelki, ale tu jest mowa o tym, że więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Czyli że lepiej jest dawać niż brać. I apostoł mówi, że sam Pan Jezus, że mamy pamiętać o słowach Pana Jezusa, który właśnie to powiedział, że więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Więc będąc w przymierzu, będąc osobą bezpieczną, zanurzoną w Bogu, ja mogę być tym, który kocha. Mogę rezygnować z siebie, mogę brać swój krzyż, mogę zapierać się siebie. Czasami to jest bolesne. Ba, zawsze to jest bolesne, kiedy mój egoizm umiera. Kiedy mój egoizm idzie na krzyż, kiedy moje pożądliwości umierają, ale to przynosi wolność, to przynosi szczęście, kiedy błogosławieństwo przez moje życie płynie do życia innych. Dużo mówimy we Frajdzie o błogosławieństwie, bo życie z Bogiem przez wiarę w Jezusa jest życiem błogosławionym, ale to nie jest źle rozumiana Ewangelia sukcesu. Tylko sukces Ewangelii. Bardzo lubię to hasło. Sukces Ewangelii, która uwalnia nas, żebyśmy przestali żyć dla siebie, przestali być pępkami świata w swoim własnym świecie, ale żebyśmy zaczęli otwierać się na innych, na potrzeby innych w wolności. Ponieważ jesteśmy w przymierzu, jesteśmy bezpieczni i możemy innych zapraszać, żeby do tego przymierza weszli, żeby też zaczęli je odkrywać. Chcę uczyć się takiego stylu życia. Duchu Święty, pomóż nam w tym, żeby ludzie, którzy są dookoła nas, doświadczali przez nasze życie Twojej dobroci, Twojego błogosławieństwa w prostych gestach, w prostych słowach, w prostych czynach. Niech tak się stanie. Frajda życia z Bogiem. Tyle na dziś i do zobaczenia przy kolejnej okazji.